Dzień dobry. Jak donosi dzisiaj Interia kropka p l, prezydent Estonii Alar Karis zadeklarował, że zrobimy wszystko, by rzucić Rosję i Putina na kolana. Dopiero wtedy będzie można rozmawiać o końcu wojny na Ukrainie. Tak, prezydent Estonii. Co wiemy o Estonii? Estonia liczy milion trzysta pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Wojsko Estonii trzy tysiące dwieście żołnierzy. dziewięćdziesiąta szósta siła militarna na świecie. I co ona posiada? Lotnictwo. Dwa samoloty szkolno-bojowe i cztery śmigłowce. Oraz w rezerwie sześćdziesiąt tysięcy rezerwistów. Zachodzi jednak obawa, że w przypadku konfliktu z Rosją rezerwiści nie zdążą się zebrać, bo Rosja już zajmie całą Estonię w ciągu paru godzin. Tak więc kto nawołuje do wdeptania w ziemię Putina i Rosji niczym marszałek Hołownia? Estonia, wielka potęga militarna, światowa. Z nią trzeba się liczyć. To tak jakby mysz chciała zadeptać słonia. Powiedzcie mi, o co tutaj chodzi?